Witajcie, moi drodzy, w przestrzeni Arbitrum na czytaniu tygodniowym. Tydzień od dwudziestego siódmego stycznia do drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Tydzień bardzo intensywny, jeżeli chodzi o zjawiska astrologiczne. Mamy dwudziestego ósmego stycznia koniunkcję Księżyc-Merkury. Merkury odpowiada za komunikację. Gdzie Wy macie swój Merkury i czy wiecie, moi kochani? Napiszcie, skąd słuchacie Arbitrum Astrologia, jakimi jesteście znakami zodiaku i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Moi kochani, Merkury komunikacja, więc jakaś kobieta ma problemy z komunikacją, z wypowiedzeniem się, z pokazaniem siebie prawdziwej i dotyczyć to może relacji romantycznej, ale niekoniecznie związku. Ktoś utknął w jakimś układzie, ktoś utknął w jakiejś iluzji, albo jakaś kobieta ma narzucone schematy przez mężczyznę, ma kompleksy, nie może wyjść, nie może się pokazać, ma brak pewności siebie. Ale też może dotyczyć to kobiety, która już od dawna planuje odejście. Właśnie też z relacji. Może to być tutaj jakieś uwikłanie z mężczyzną. Związki takie na, oparte na jakimś układzie, ja tutaj silnie słyszę, moi kochani, więc uważajcie na takie rzeczy, czy wy chcecie tego, czego wy tak naprawdę chcecie, czy chcecie tworzyć zdrowe, piękne i wspaniałe związki, czy chcecie tkwić dalej w iluzji, bo tutaj jest szansa, nawet astrologicznie, mamy teraz węzeł północny w rybach, więc to jest to, co my czujemy bardzo głęboko w sercu, czyli czego wy pragniecie. Pragniecie mieć dzieci? Jeżeli pragniecie, cudownie. Ale jeżeli nie pragniecie, również nie dajcie sobie wmówić, że to jest wasze. I tutaj też widzę kobietę, która ma poczucie iluzji, jedzie do domu rodzinnego i jest poruszany temat dziecka. Jest poruszany temat dziecka. Ta kobieta mogła dziecko stracić, to jest wiadomość dla jednej być może z Was, ale to tutaj zdecydowanie widzę. Po więcej zapraszam na czytania prywatne. Tutaj macie link. Spotkanie pół godziny jest możliwe online. Ja pracuję online lub spotkanie sześćdziesiąt minut. Łączymy się na WhatsApp, łączymy się na Skype, łączymy się na Messengerze, na FaceTime, moi drodzy, również. Więc zapraszam. Jest również pomoc taka, jeżeli chodzi o szybką poradę i krótką poradę. Też jest możliwe piętnaście minut spotkania na daną sprawę. Bardzo wielu z Was spotyka się ze mną prywatnie i potrzebujecie w danej sytuacji pomocy. Nie jest potrzeba czytania godzinnego czy półgodzinnego, więc również jest taka usługa w atrakcyjnej cenie. Pewna kobieta straciła dziecko i e, ktoś tutaj nie może powiedzieć tego tak naprawdę. Też widzę sytuację, że ta kobieta się z tego cieszy, że już jest to za nią, chce się cieszyć z tego, a jakieś osoby jej o tym przypominają. Już ta kobieta wyszła z tej traumy i zaczyna cieszyć się życiem i być może właśnie wraca temat tego dziecka, gdzie jest to temat bolesny właśnie dla którejś z Was, moi kochani. Dla innych jest bardzo dobra passa dwudziestego dziewiątego stycznia, więc nów Księżyca w Wodniku.
Dobra passa, dobry pieniądz zarobiony, interes, kontrakt, ale też takie wyczucie w biznesie. Wy coś czujecie, wodnik to innowacja, wodnik to internet, więc być może media socjalne, intelekt, wszechświat. To jest to, co dzieje się teraz, moi kochani, właśnie na arenie międzynarodowej, właśnie w waszych życiach. Zaczynają się dziać ogromne zmiany. Zaczynacie ściągać te klapki z oczu. Zaczynają nam też planety w tym pomagać, zaczynają nas pchać. Wielu z Was może mieć wizję, może mieć przekazy i czuć, że wychodzicie albo wychodzić będziecie w niedalekiej przyszłości z tych związków, które Wam nie służą. Ale na ten moment ósemka. Co działo się osiem lat temu, moi kochani? Bo mogły być sytuacje, które ciągnęły się w Waszym życiu przez osiem lat i mieliście to poczucie utknięcia przez właśnie osiem lat. To jest iluzja utknięcia w pułapce, to jest brak pewności siebie, więc też ktoś był takim słowem atakowany i teraz odczuwa brak pewności siebie. Pamięta te słowa być może sprzed ośmiu lat, które ktoś mu powiedział. Może to być złe słowo pokazane, też takie, które się manifestuje w waszym życiu. Złe słowo, które się manifestuje, może być też złym okiem, więc co dla Was, moi drodzy? Zapraszam Was też do czytań lekcji i Długi Karmiczne. Jest to nowość. Jest to czytanie nagrane, więc sprawdzamy cały Wasz ród. Sprawdzamy karmę rodową. Niesamowite przeżycie. Dopiero miały trzy osoby, więc naprawdę polecam. Jest to bardzo głębokie czytanie. I mamy tutaj znowu lęk. Lęk przed podjęciem decyzji. Karta ta radzi, weźcie teraz odpowiedzialność za swoje życie. Powiedzcie, co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Napiszcie swoją nową historię. I ja wierzę, że bardzo wielu z Was właśnie takie historie napisze. Mamy pierwszego koniunkcję Księżyc-Saturn. Pierwszy luty. Konflikt. Mężczyzna podpalający ogień. Dosłownie taki, wiecie, też widzę tutaj jakiś pożar, więc ostrzeżenie właśnie tego dnia pierwszego. Mamy tutaj zero stopni pięćdziesiąt osiem minut, zero od duszy, pięćdziesiąt osiem, być może wiek pięćdziesiąt osiem. I tu jest ognista kłótnia, kochani. Człowiek ambitny, człowiek dramatyzujący, ale też w konflikty z ludźmi wywołane odmiennym zdaniem, więc wy macie odmienne zdanie i to się komuś nie podoba. Ale to może też również być na imprezie. Odrębnie powiedziałabym, że widzę imprezy, widzę duże imprezy taneczne, świętowanie, więc macie co świętować, bo macie tutaj asa różdżek, więc wspaniały pomysł, wspaniała idea, jak wyjść do świata być może, bo karta świata też tu będzie pokazana. Ja widzę kobietę, kobietę, która wychodzi i zakłada swój biznes. Jeżeli jesteście takimi kobietami, to zdecydowanie radzę dwudziestego dziewiątego stycznia. Nawet możecie założyć do przodu, czyli z dniem dwudziestym dziewiątym załóżcie od pierwszego lutego. Daty mają znaczenie. Astrokalendarze też będę wypuszczała na dany miesiąc, więc zapraszam Was na Buy Coffee.
Arbitrum Astrologia jest tam dla Was i poszerzam swoją ofertę. Więc moi kochani, mamy również Neptun, też w tym tygodniu będzie intensywnie działał. A Neptun to intuicja, to rybki. Nie wiem, czy słyszycie w tle. Wspaniały pomysł, który wyjdzie do świata. Ale też widzę ważne wiadomości, które wychodzą do świata. Tu się ktoś, tutaj ktoś coś powie, takiego bardzo ważnego publicznie. Też słyszę, młody człowiek wypowiadający się publicznie właśnie w tym tygodniu, ale świat mówi o pewnego rodzaju również zakończeniach. Jeżeli mówiłabym kolektywnie, będą zdecydowanie zakończenia. Ten Saturn jest taki silnie karmiczny. Jeżeli coś nie było zbudowane na solidnych podstawach, jeżeli budowaliście, no właśnie, układy, a nie związki, może to zostać zburzone. Jeżeli e, częściowo byliście pustelnikami, czyli częściowo byliście samotni, częściowo byliście w związku i to dla jednych będzie związek, na przykład jesteście dwadzieścia lat ze sobą i wy macie kogoś nowego, ktoś się pojawia, ale tu jest pustelnik, więc jesteście wycofani w waszych związkach. To też dla kogo z was. Ale widzę tu ognisty romans i zdecydowanie jest to dla kobiety, która bardzo dużo pracuje. Zarabia, być może właśnie prowadzi własny biznes, albo może prowadzić własny budżet. Może to być pracujący rodzic, rodzic na etacie, rodzic samotnie wychowujący dziecko. Jest przepracowany, przepracowana i tutaj z drugiej strony nie wie, na co dzielić obowiązki, bo tu jest romans. Tu jest kochanek, kochanka, tu są spotkania. Tu już byście chcieli się spotkać, ale nie ma czasu, nie ma w co ręce włożyć. Jest energia Wenus również pierwszego stycznia, mojego, pierwszego lutego, moi drodzy. Co się działo pierwszego stycznia? No właśnie. Więc powiedziałabym Wam tak. Miłość, praca i co dalej? Z tych kart znowu wyszedł pustelnik, więc co z tego dalej będzie, kiedy, kiedy tak naprawdę będziecie na takim życiowym zakręcie, możecie się wycofać, możecie jednak w to nie wejść, jednak z tego wyjść, jednak wybrać siebie, odejść ze związków z narcyzami, narcystami. Ten Saturn mówi, zwłaszcza nas uderzy właśnie tego pierwszego lutego, moi drodzy. Karma czy sukces? I tym bardziej tyle tych kart było z ósemkami, więc silna energia. Wy w tej pustelni zaczynacie dostrzegać pewne rzeczy. Nawet jeden dzień takiego wglądu duchowego, tym bardziej, że węzeł północny mamy w rybach od jedenastego stycznia, pokaże nam, co jest nie tak.
Co być może dawno było ukryte przed nami, a albo tak bardzo jasne, a my sami to ukrywaliśmy. My sami tego nie widzieliśmy, my tego nie chcieliśmy widzieć, bo tu jest brak woli nawet podjęcia decyzji, a nie tylko decyzji, więc nie dość, że wy nie chcecie iść do przodu, to jeszcze nie widzicie się tak naprawdę do przodu. To niedobrze, bo jest możliwość nowych początków, uwolnienia się. Tutaj mamy trzynastkę. To jest śmierć w normalnych taliach, czyli transformacja w normalnych, bo to są karty anielskie. Ale tutaj użyłam tarota światła i cienia i tu nie ma tej samej karty, więc to jest wiadomość dla właśnie kogoś, jakiejś grupy osób. Uwalniacie się, wychodzicie z toksycznych relacji, związków, małżeństw, układów i przechodzicie przemianę duchową. Pięknie, wspaniale. Dostaj, doznajecie takich duchowych wglądów, ale macie też potrzebę uwolnienia się od węzłów takich, wiecie, które sami sobie założyliście na ręce, niektórzy na szyję, oczywiście metaforycznie mówiąc. Ja tu widzę kobietę spełnioną, kobietę, która ma luksusowe życie, ma jakieś nieruchomości, cieszy się samotnością, idzie w własny biznes, coś wyjątkowego sobie kupuje. I ta kobieta tutaj pokazana była dwukrotnie. Ta karta. Właśnie dziewiątki ziemi, dziewiątki pentakli. Zobaczcie. Piękna, niezależna, wspaniała kobieta. Być może ściąga te klapki z oczu i widzi siebie taką, jaka była przed laty. Albo nareszcie siebie dostrzega, bo uwalnia się od czegoś lub kogoś. Tutaj też mamy pokazane y, taką, taką pracę na własny rachunek, taki luksusowy kontrakt, taki intratny kontrakt, który się pojawia dla kobiety, zwłaszcza dla singielek. Widzę też tutaj królową ziemi, to już jest inna kobieta. To jest kobieta ugruntowana, to jest kobieta upiększająca wszystko wokół. Byk, panna koziorożec, albo dla mężczyzn taka kobieta się pojawia. Możecie dosłownie wszystko. Macie tak zwany dotyk Midasa. Król Midas czego się nie dotknął, zamieniał w złoto. Ukochanie rodziny, ukochanie domu, więc piękny rodzinny czas dla kobiety. Zamiłowanie do sztuki, do poezji i takie podejście cechujące rozsądek. Jakaś kobieta, i to też inna, odchodzi od romantyka. Taki czaruś, tak przyjeżdżał, kwiaty dawał. Tu widzę mężczyznę takiego prowadzącego luksusowe życie. Zobaczcie. E, może być rak, ryby, skorpion, e, bo tutaj jest woda, a więc czaruje was mężczyzna, być może młodszy, rybka. E, ale tutaj e, wy jednak mimo tego romansu, tej pasji, tego dostrzeżenia, że ktoś was dostrzega, wy w coś nie wchodzicie jeszcze. Wy jesteście jedną nogą w jednym stawie, drugą nogą w drugim stawie, ale to też mogą być myśli. Wy jesteście poblokowani przez energię z przeszłości, dlatego nie chcecie wejść, bo boicie się, czy to będzie człowiek, który będzie sprawiedliwy, będzie dobry, będzie uczciwy, a nie taki jak Poprzedni partner, więc takie obawy mogą być, moi drodzy, ale niepotrzebnie. Macie tutaj nową naukę, naukę z tego, co było. Co było, a nie jest, nie pisze się w rejestr. Piszecie swoją nową historię. Idziecie na studia. Tu widzę studenta, tu widzę taką osobę, która działa na wolontariacie. Również młodsza osoba postanawia wejść w wolontariat. Może to być wasza córka, wnuczka, albo postanawia się uczyć. Mówi, podejmuję nowy kierunek studiów, już robię coś ku temu. Albo też mogą być to maturzyści pokazani. Czy macie maturzystów w swoim domu, moi kochani? Nowe pomysły, niesamowite okazje, no era wodnika, cóż dużo mówić. Era wodnika, więc to jest innowacja, coś nowego, jakieś światełko w tunelu, ale też jakaś niesamowita okazja zawodowa. Ja też bym widziała, pojawia się na jakiejś imprezie. Wy jesteście gdzieś na jakimś evencie, być może firmowym, świętujecie i tu pojawia się nowy pomysł, ale też jesteście na jakiejś imprezie i poznajecie kogoś, kto zainspiruje Was, rozpali Waszą pasję albo pomoże Wam w biznesie. I tego Wam życzę, moi kochani. Zapraszam jeszcze raz na czytania prywatne. Spotkanie w cenie promocyjnej obowiązuje do końca lutego, stycznia. Ależ dzisiaj, ależ dzisiaj jest energia, moi kochani. Buziaki, uściski, wszystkiego wspaniałego i do kolejnych czytań.